Witam Was bardzo serdecznie. Jakiś czas temu pod jednym z filmów na YouTube napisała mi Pani, że bardzo jej się podobał schemat piłowania migdała salonowego i jeżeli to nie jest problem, no to chętnie by zobaczyła, jak piłować kwadrat salonowy. A mi oczywiście dwa razy nie trzeba powtarzać. Ja się bardzo cieszę, że ktoś daje mi feedback i jeżeli ktoś o coś prosi, to ja również bardzo chętnie spełnię tą prośbę. Jednak zanim przejdziemy do całego schematu piłowania, chciałam się odnieść do jednej bardzo ważnej rzeczy. Jeżeli tutaj mnie już oglądacie, zauważyliście, że wszystkie stylizacje na YouTube, które wykonuję, to wykonuję na swojej dłoni. Dlaczego? Ponieważ mam osoby, które mogłyby tutaj przyjechać i mogłyby mi użyczyć swoich dłoni, natomiast często jest tak, że jak ja nagrywam, to ktoś nie ma czasu, też niekiedy ja nie mam czasu. Oczywiście wiem, że ja to powinnam się dostosować, ale oprócz tego też mi jest troszeczkę szkoda tych ludzi, bo takie nagrywanie nie trwa 5 minut. Każdy też sobie ceni swój czas, dlatego postanowiłam, że będę zawsze nagrywać na swojej dłoni. I w związku z tym, że dzisiaj chciałam pokazać kwadrat salonowy, to oczywiście użyłam do tego swoich dłoni. Jednak zdarzyła się mała przeszkoda, ponieważ w maju rozpoczynają się mistrzostwa w Poznaniu, na których ja będę modelką. I też poza tym światem internetowym ja również bardzo często kombinuję na swoich paznokciach, w związku z czym one nie są dobre. Nie ukrywam, one są troszeczkę zajechane i w związku z tym, że niebawem są te mistrzostwa, no to ja zaczęłam już od dłuższego czasu oszczędzać te moje paznokcie i o nie dbać. Między innymi wcieram sobie serum Arkady, żeby były jak najlepszej kondycji do czasu mistrzostw. Taka chęć była, żeby jak najszybciej nagrać ten odcinek o kwadracie salonowym, dlatego po przejrzeniu internetu zobaczyłam, że bardzo dużo osób poleca tą bazę Peel Off i ją użyłam i faktycznie bardzo fajne rozwiązanie. Jednak zauważyłam, że masa żelowa w jednym miejscu się delikatnie zapowietrzyła, ale już tego nie zmieniałam. Dlaczego? Dlatego, że tutaj skupiałam się na schemacie piłowania i chciałam Wam powiedzieć, że ja tego nie zmieniałam, ponieważ też mam moją płytkę już bardzo zajechaną. Zdaję sobie sprawę, że tam się pojawiło zapowietrzenie. Może kolejnym razem, jak tą bazę będę używała, już będę bardziej widziała jak, może za krótko trzymałam, nie mam naprawdę bladego pojęcia, ale jeżeli Wy będziecie robiły paznokcie w salonie, to pamiętajcie, że takich zapowietrzeń malutkich się nie zostawia. Powinno to się wypiłować i dołożyć masy. Po tym krótkim wstępie, po wytłumaczeniu wszystkiego, przechodzimy do działania, więc jeżeli jesteś zainteresowana, jaki jest mój schemat piłowania kwadratu salonowego, to zapraszam Cię do oglądania dalej.
Tutaj już mam wybudowany paznokieć. Do wybudowania użyłam żelu Nice Candy od Hessi. Proszę, możecie zwrócić uwagę, jaka powierzchnia jest nierówna.
Tutaj mamy tunel. W paznokciach salonowych tunel w kwadracie nie musi wynosić połowy koła. I rozpoczniemy schemat piłowania. Od czego rozpoczynamy? Pierwsze co robimy, to musimy wyrównać wolny brzeg. I teraz, korzystając z kartki, tłumaczę, jak to robimy. Mając pilnik, tutaj będę się posiłkować bufferem, bo mi się nie zmieści pilnik pod statywem. Bierzemy i piłujemy w taki sposób, mając paznokcia od boku, czyli trzymamy pilnik w taki sposób. Nie pochylamy go pod różnym kątem, dlatego że tutaj wolny brzeg z krawędzią boczną mają nam stworzyć kąt 90 stopni. Patrząc na paznokcia z boku, przykładamy dokładnie pilnik tak. Nie pochylamy go w tą stronę, nie pochylamy go w tą stronę, czyli go trzymamy w taki sposób. Po opiłowaniu będziemy tutaj miały od przodu równiutko, natomiast patrząc tutaj będzie też równiutka linia prosta. Czyli przykładam pilnik i wyrównuję. Ok, mamy wyrównane. Możecie zobaczyć od tej strony, jaki jest gruby, ile on jeszcze ma materiału. Z kolei, gdy to zrobimy, musimy wziąć się za ściany boczne. W kwadracie ściany muszą być równoległe względem siebie. Dlatego będziemy przykładać pilnik w taki sposób, nie pochylamy go, również nie w taki sposób, aby stworzyć linię prostą. Teraz zawsze jest pytanie, jak długo piłować. Musicie zwrócić uwagę, aby nie przepiłować boku. Mamy tutaj nierówno i będziemy pilnikiem robić tak, aby tutaj był równiutki od góry kwadracik. Bierzemy pilnik, ja będę trzymała w taki sposób, żebyście wy widzieli. Przykładamy i opiłowujemy zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Ok, z kolei przechodzimy do naszego boku i jak możecie zwrócić uwagę, tutaj jest za dużo materiału i tutaj również, jeżeli chodzi o kwadrat i o krawędź boczną, pamiętajcie, że to musi być linia prosta. Nie pochylamy pilnika tak, nie pochylamy tak. Tutaj musi być linia prosta. Jeżeli weźmiemy nasz rysunek podglądowy, dokładnie w tym miejscu teraz będziemy ściągać nasz nadmiar.
Po skończeniu zawsze odwracamy i patrzymy, czy krawędzie są na tej samej wysokości. Jest ok i możecie zwrócić uwagę, jaki ten tunel jeszcze jest nierówny, ale do tego jeszcze przejdziemy, piłując wolny brzeg. Ok, co musimy zrobić? Musimy trzymać pilnik pod jednym kątem, aby tutaj stworzyć linię prostą. Dlatego przykładamy pilnik, posłużę się bufferem, bo również się nie zmieszczę, w taki sposób i tworzymy linię prostą do apeksu. Pamiętajcie, aby pilnika nie pochylać, dlatego że tu musi być linia prosta, a nie bułeczka. Czyli bierzemy pilnik i objeżdżamy na początku pasmo pamięci, czyli lecimy, lecimy. Jeszcze dla ułatwienia zaznaczę Wam miejsce, gdzie u mnie będzie apeks, czyli w tym miejscu. I pod takim kątem, jak teraz opiłowałam, będę objeżdżać paznokcia dookoła zarówno jednej, jak i do drugiej strony. Ok, mamy tą część zrobioną. Patrząc od boku, tutaj mamy linię prostą. Kolejną rzeczą, którą musimy zrobić, to musimy wyrównać wolny brzeg. I tutaj ważne jest to, jak trzymamy pilnik, dlatego że pilnik musimy trzymać tak, nie pochylamy go, dlatego że tutaj ta ściana od góry, ona musi być równoległa do tej, nie możemy pochylać. Tu musi być na prosto, czyli pilnik trzymamy cały czas tak i piłujemy tak długo, aż nasz tunel będzie wszędzie takiej samej grubości. Jak możecie zwrócić uwagę, on tutaj jest bardzo nierówny. Jak to robimy? Przykładamy pilnik i objeżdżamy z jednej strony na drugą.
Możecie również wziąć teraz pilnik i wyrównać sobie to wszystko z jednej, jak i do drugiej strony, czyli tak zgarnąć po prostu. Możecie zwrócić uwagę, o, mamy tutaj piękny tunel. Troszeczkę tutaj grubo się wydaje, bo jest duży palec i bardzo mocne przybliżenie. Z kolei tutaj mamy od przodu wyrównane i teraz został nam tutaj tylko, o, tutaj ten haczyk taki. Czyli tak naprawdę objeżdżamy paznokcia po całości. Ja zaczynam od tej strony i wyrównuję go ładnie. Ok, mamy pięknie zrobione, kwadracik tutaj jest ładnie wyrównany. Co teraz robimy? Bierzemy mini bufferek i objeżdżamy po całości.
I to jest wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału i jeżeli macie jakiekolwiek prośby, co chcielibyście zobaczyć na kanale, to bardzo Was zachęcam do komentowania. Ja wszystko czytam i będę brała wszystkie informacje pod uwagę. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.